Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zamienię siebie w żugajkę. Mam listę zadań, którą muszę wykonać, aby zaliczyć cały ten challenge, ale będę potrzebowała też odrobinę pomocy moich prawdziwych żugajek, więc zapraszam was na moją majówkę.
Pierwszym krokiem, który na pewno musimy zrobić, to jest właśnie założenie konta na TikToku. I mam tutaj, żeby wymyślić sobie nazwę i to będzie trudne, bo wydaje mi się, że jest dużo zajętych nazw, ale wymyśliłam, że będziemy nazywać się Ania Podłoga Żugajka na przykład. Najważniejszą rzecz już mamy, czyli posiadamy konto na TikToku.
To zadanie, umówmy się, było giga proste, ale wymyśliłam jedno takie, które wydaje mi się, że bardzo ciężko będzie zaliczyć, czyli wbić tysiąc followersów na koncie Ani.
W drodze na obiad oczywiście musimy jeszcze ustawić profilowe oraz bio. Jestem na majówce z Julką. Wykrzyknik, pomarańczowe serduszko, niech będzie.
Napisz, że może jesteśmy po jakichś zajęciach.
Idziemy na TikToki. Pomarańczowe serduszka. Profilowe zrobiłam edita sama własnoręcznie. Wygląda on właśnie w taki sposób. Dodałam taki płomień i siebie wycięłam i dodałam takie kreseczki. I naprawdę się starałam. No nie mam umiejętności takich może jak żugajki, ale...
Mhm, a ja mogę przybliżyć trochę go do środka, o.
Dobra. Nasz profil mamy gotowy i lecimy nagrać pierwszego TikToka.
I nagramy sobie, że jesteśmy na obozie i jemy obiad.
Mega trzęsąca się ręka, Boże, ale się jaram, jestem na obozie, zobaczcie. I wstawiamy to na TikToka. Pierwszy TikTok opublikowany, a my tymczasem lecimy na zajęcia z TikToków i mam taki plan, żeby nagrać jakiś TikTok na mój profil z żugajką, zasłonić jej twarz i udawać, że to ona jest Anią. Żeby było takie aaa, TikTok z Julką! Żeby było legitne, że naprawdę jesteśmy tutaj na tym obozie. Zanim sobie nagramy do ciebie, to nagramy sobie coś do mnie, dobra? Ja ci nie powiem, co to jest, nie mogę ci powiedzieć, co to jest, okay. Ale jakbyś to zobaczyła na TikToku, to jak coś, to nic nie wiesz, dobra? Okej? Okay? Więc nagramy sobie do mnie. Dzięki ci bardzo. I jak coś, to nic nie wiesz.
Okej.
Czas na zmontowanie filmiku, czyli musimy dodać serduszko na twarz tej żugajki, żeby to było, że niby jestem ja. I zaprosiłam Kamila tutaj na odcinek, bo on jest mistrzem montowania, ale wymyśliliśmy, że możemy zrobić to po prostu na Snapchacie.
Tak. Aha, a ona się do ciebie przytula.
No, ale to wtedy mnie też może zasłonić, tylko chodzi o to, żeby na jej buzi.
O, widzisz? Będzie.
Aha, i przypnij.
Przypnij. Hmm?
<gasps> Boże, a ja bym się tym męczyła. Udało się.
Idealna.
Ej, i zrobiliśmy to dosłownie w dwie sekundy.
W dwie sekundy.
Snapchat zrobił to za nas. To zapisuj to.
Dobra.
Ja sobie to wstawię na TikToka, w sensie do roboczych, a wrzucimy to jutro, dlatego że dzisiaj już jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, więc widzimy się jutro rano i dodamy sobie tego TikToczka.
Witam Was, moi drodzy, w dniu drugim naszego zadania i zrobimy sobie szybki update. Followersów mam, uwaga, czterech, a mój filmik z obiadową majówką ma tysiąc trzysta sześćdziesiąt wyświetleń i zero komentarzy, więc na razie żadna żugajka nie szuka ze mną kontaktu, ale opublikuję sobie teraz ten film z TikToku i zobaczymy, czy on poleci jakoś lepiej. Julka jest super. Napiszę tutaj też, czy ktoś chce ode mnie pozdrowienia, ode mnie w sensie od Julki, i ja jako Ania mogę je załatwić. Komuś załatwić pozdrowienia i mam nadzieję, że to skłoni trochę ludzi do tego, żeby do mnie napisali i załapiemy wtedy kontakt z jakimiś żugajkami. Publikuj! Poleciał. Ja już jestem po zajęciach tanecznych, na razie nie sprawdzam, ile mój TikTok, który wstawiłam rano, ma wyświetleń, nie chcę sobie spoilerować. E, sprawdzimy to jutro chyba, kiedy będę nagrywała pozdrowienia, bo wtedy też nagram wszystkie pozdrowienia, o które tu nie poproszą dziewczyny i wtedy mam nadzieję, że nawiąże się w końcu jakaś rozmowa z żugajkami i dostanę się na jakąś grupkę, bo to jest po prostu nadrzędny cel. Trzeba być w grupkach, bo to jest przecież chyba każda żugajka jest w grupce. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście w grupce, ale na obóz dojechał sklepik i ja poprosiłam tutaj panią sklepikową, pozdrawiam Sawa, żeby mi odłożyła rzeczy i żeby były takie, wiecie, nowe w tych, i nagram sobie teraz TikToka, że byłam i kupiłam już nowe rzeczy. Trzęsące się łapki oczywiście, jak zwykle. Tak, dobra. Aaaa, nowe rzeczy, ale super! Takie, takie, takie i takie i kaczucha. Tak wygląda ten TikTok. Za chwilę zrobię sobie opis, wstawię, napiszę, że już był sklepik i zobaczymy, czy jakikolwiek większy odzew e, będzie i czy uda nam się wbić trochę więcej follow, bo na razie mamy cztery. W sumie jak się jest żugajką, to ciężko w sumie się tak wybić. To jest jakby dużo, bardzo dużo rzeczy trzeba wstawiać i mocne edity, więc jestem pełna podziwu, że niektórzy z was naprawdę mają takie duże konta. Witam Was w dniu trzecim naszej majówki i uwaga, aktualizacja followersów mam sześciu. Trochę też liczyłam wczoraj na te pozdrowienia, ale jednak jest tylko pięć komentarzy. Niestety, nie poddajemy się i ciśniemy dalej. Jak byliśmy przed chwilą na zajęciach, udało mi się zrobić zdjęcie z jedną dziewczynką. Teraz zobaczycie, jak wyglądała cała ta akcja. Musimy sobie zrobić zdjęcie, wiesz? Po prostu. Jest mi do czegoś potrzebne, nie powiem Ci do czego, ale musimy zrobić zdjęcie. I pomyślałam, że wrzucę sobie to zdjęcie, dodam opis, że o, moje zdjęcie z Julką i jeszcze raz podbiję tą prośbę o te pozdrowienia, żeby może tych pozdrowień po prostu na TikToku pojawiło się więcej. Wchodzę sobie w foto, wybieram jedno ze zdjęć i musimy po prostu zasłonić yy, buzię i dodamy jakąś pioseneczkę w tle, żeby sobie leciała, dodamy opis, że szukamy pozdrowień.
Sama się dodała. <laughs> Pioseneczkę mamy. Napiszemy jakiś właśnie opis w stylu kto chce jeszcze pozdrowienia, bo zaraz mam zajęcia z Julką i mam nadzieję, że to się uda w końcu i trochę więcej dostaniemy tych followersów.
Zostanę tu do rana. Nie chcę być sama znowu. Wszystko dzisiaj mówi mi, że
Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za przyjazd. Mam nadzieję, że bawiliście się wszyscy tak super, jak my się bawiliśmy. Było was turbo dużo i było to e, turbo trudne, ale daliśmy radę. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Moim następnym zadaniem jest nagranie pozdrowień i mam nadzieję, że to pozwoli dostać mi się w końcu na jakąś grupkę.
Jako że majówka się już skończyła, to musimy coś wykminić, żeby te pozdrowienia jednak nagrać w taki fajny sposób. I wymyśliłam, że rozłożymy ściankę, która była na majówce.
Ugh, ona jest ogromna.
Tada! Będę musiała chyba też się przebrać i generalnie zmienić fryzurę, bo dzisiaj dodawałam Instastory. O, patrzcie, jaką sobie zrobiłam nową fryzurkę. Więc jak teraz to dodam na TikToka Ani, to wszyscy się skapną, że to jest z dzisiaj. Lilunia, czego ty oczekujesz ode mnie w tym momencie? Co byś chciała? Co byś chciała ode mnie? Szybki transfer w majówkową Julkę. Taram! Pozdrowienia nagramy sobie dla jakiegoś takiego standardowego imienia, na przykład dla Natalki, która tutaj w komentarzu też poprosiła o nie. Cześć Natalia, chciałabym cię bardzo serdecznie pozdrowić z naszej majówki. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko w porządku i przesyłam buziaki. Bajku, z ciebie nie było na majówce! Jeszcze raz! I życzę miłego dnia. Pozdrowienia mamy, wrzucam je teraz na TikToka. Mam chytry plan, żeby napisać. Mogę załatwić pozdrowienia dla grupki na mes. Chce ktoś dodać mnie? I oczywiście pomarańczowe serduszko. Publikujemy i czekamy na odzew i trzymam kciuki za to, że dostaniemy się do grupki.
Minęła godzina, odkąd dodałam TikToka z pozdrowieniami i mój TikTok ma trzy komentarze, a tak naprawdę ma jeden komentarz. Ktoś o nazwie Carl Johnson napisał: hejka, czy mogłabyś poprosić o pozdrowienia dla Mai Tokarczyk? I ja odpisałam, że czy ta osoba jest w jakiejś grupie na Facebooku i ona mi odpisała: niestety nie mogę mieć Facebooka. Sam TikTok nie pomógł nam w poszukaniu i znalezieniu się na grupce, ale wymyśliłam chytry plan i napisałam do żugajek na priv na TikToku.
Mogę zobaczyć tego Carla Johnsona tylko? Johnson to jest główny bohater G T A San Andreas.
Aha, no to może, ale to jest jakiś tutaj...
Aha.
Wchodzimy w moje wiadomości. Żugajka o nazwie fypy kropka julki kropka juleczki dodała mnie na grupkę. I jesteśmy na rodzince żugajek. Dostaliśmy się na grupkę. Więc zadanie mamy zaliczone. Kolejne zadanie, które mam, to sprawdzić, czy żugajki są w ogóle miłe. Więc popiszemy sobie z nimi trochę, zanim y, ogłoszę im, że ja to ja i będą pisały
Ja nie uwierzą w to, nie będą tak pisały, tylko nie uwierzą w to po prostu.
Co tam u was? Mega chciałam być na grupce, żeby poznać inne osoby. Więc dziękuję wam. Byłam na majówce.
Ale słodkie.
Hmm.
One cię traktują po prostu jakbyś miała trzy lata.
I mam Julkę na I G.
One teraz tak.
Więc
O mój Boże, jak to wykorzystamy!
mogę załatwić pozdrowienia.
O nie, ty się wkupujesz w ich łaski.
Tak!
Obrzydliwe, cyniczne zachowanie z twojej strony.
Nie, patrz, że wszystkie mi serduszkują, żugajki są super miłe. Znaczy, bo teraz już jak napisałam, że załatwię pozdrowienia, to na pewno <laughs> będą miłe.
Ale słodkie. Czy da ci za to jeden punkt karny, czy... <laughs> Co ona gada?
Ale ciekawe z tymi punktami karnymi.
Wklejona.
dwa tysiące punktów, no czterysta trzydzieści pięć punktów.
To dużo ilości punktów, a ta jedna miała zero punktów i dwa karne? To jakaś niegrzeczna jest chyba.
Nie. Co znaczą punkty? Boże, żadna mi nie odpisuje, one są w szkole.
Bo... Nie, bo one sobie myślą tak, co to za wariatka, co napisze w ogóle jakieś beznadziejne, banalne informacje. Jaka żugajka się odpyta, one tak mają.
Boże, no, odpisujcie mi, koleżanki moje.
Widzisz, co one teraz czują, jak wszystkie piszą do ciebie, stadnie, a ty nie jesteś w stanie wszystkich odczytać? One mają, one właśnie mają to, co ty teraz odczuwasz. Wielką pustkę.
Tak.
Dlatego dzisiaj Julka odpisuje na każdą wiadomość.
Nie!
Zapraszamy na Instagram.
Nie! Ale możecie zostawić oczywiście followka na moim Instagramie, bo dobiłam ostatnio milion przecinek dwa, więc teraz dobijamy do milion trzy. Kocham was.
Na początku cię zlajkowały, bo sobie pomyślały, o jak miło pisze, a potem jak zaczęłaś zadawać niewygodne pytania, co znaczą punkty, albo zaczęłaś się chwalić. O! Zasady!
Dostałam zasady. Nie wyzywam.
Nie wyzywamy się! Nie promujemy grup i TikToków! Nie dodajemy nikogo bez mojej zgody! Nie kłamiemy!
O nie, ja skłamałam je!
No to już masz minusowy punkt. Nie śmiejemy się z siebie, na przykład, że ktoś nie ma merchu.
Ale słodkie.
Nieaktywnych od dłuższego czasu wywalam! Nie kradniemy edytów i P H P. P F P.
Co to jest?
Nie wiem.
On mają jakiś slang żugajski.
Jesteśmy aktywni nie tylko jak chcemy, pozdro! Nie zmieniamy motywu prof i nazwy bez mojej zgody. Nie żalimy się i nie udajemy depresji. Wiktoria? Świetna robota, ale, ale Wiktoria ma zero punktów i dwa karne, to ona chyba...
Ale Wiktoria złamała dwie y, zasady. W ogóle mega fajne, że na przykład, że mają zasady takie, że się nie wyzywają, nie kłamią. Tylko te ostatnie, nie żalimy się i nie udajmy depresji, to...
Nie żalimy się! Pozytywna energia! To dochodzi na w tej grupie, nie żalenie się.
A, bo oni enjoyują little thingsy.
Tak, jest inna grupka, rodzinka żugajek, pomoc psychologiczna i na niej są y, żalenie się na niej jest i wsparcie, coaching.
Żalenie się. Oki.
O ma!
O!
Sklepik. A, stąd dostajesz te punkty.
O my g, co to jest za w ogóle? Ja nie wiedziałam, że takie rzeczy się dzieją. Wypromowanie TikToka i G tysiąc pięćset punktów.
A co to znaczy wypromowanie? Czy udostępnienie chyba jakieś albo coś chyba, nie?
Właśnie nie wiem. No.
A nie, bo to można kupić!
Aha! Kupujesz! Bycie adminem na dwadzieścia cztery godziny dwa i pół tysiąca punktów. Jeden tydzień pięć tysięcy, jeden miesiąc dziesięć tysięcy, na zawsze trzydzieści tysięcy punktów.
Nieźle.
Zarabianie punktów. Pozdro od Julki pięćdziesiąt tysięcy.
<laughs> O kurde.
To ja będę miała pięćdziesiąt tysięcy punktów!
Za pozdro od Julki już jesteś ustawiony. Możesz sobie kupić admina na zawsze i wypromować sobie miliard TikToków.
Napisanie wierszyka sto punktów.
Proponuję, żebyś napisała teraz dwadzieścia pięć wierszyków, to wtedy będziecie stać na admina na dwadzieścia cztery godziny.
Dobra, to ja napiszę wierszyk i zapytam Julki o pozdro. Serduszko pomarańczowe.
Gdy słońce wschodzi, a księżyc zachodzi, gdy Wersow <laughs> z Frizem w ciąży zachodzi.
Ciąże zachodzi.
Naprawdę to piszesz?
Ciąże zachodzi.
Gdy Maciek zapomni i Lilkę zagłodzi, a rób rym ciągle zachodzi.
Dobra.
<laughs> Księżyc zachodzi, że jestem wciąż zachodzi, gdy Maciek
Gdy Maciek ze schodów
dów z hukiem schodzi.
rano schodzi, Lilka i Bajka na dwór wychodzi, to Julka nie smrodzi, nie!
Aha, no dobra. Na dwór wychodzi. I koniec. To Julka smrodzi, to Julka smrodzi. To Julka smrodzi. Nie ma w zasadach obrażamy, nie, nie można obrazić Julki.
To Julka nie już było werso wróciło.
Wciąż zachodzi. Właśnie było.
Punkty kar- karne. Za nieprzestrzeganie zasad, za groźby. Co one robią? Trzy punkty karne, wywalenie z grupki. Napisała to Wika, która ma już dwa punkty karne.
<laughs> Ona jest blisko. To Julka...
To Julka urodziny obchodzi. Fajny?
Oni teraz czytają to i mówię, ja nie dam z nią rady, musimy się jej pozbyć. Punkt karny. <laughs>
Punkt karny za bycie Anią. Ale to jest super zabawa. Jakbym była żugajką, totalnie bym chciała być na jakiejś grupce.
O tak.
Gdy słońce wschodzi, a księżyc zachodzi, gdy Wersow z Frizem w ciąży zachodzi, gdy Maciek ze schodów rano schodzi, gdy Lilka i Bajka na dwór wychodzi, to Julka urodziny obchodzi.
Fajny? Nymygy.
Dymygy, piękny.
Piękny. Admin!
Ona jest adminem!
Admin! Aleluja!
Ona jest adminem!
Punkty. Nymygy, to znaczy nie mogę, że nie mogę ze śmiechu, czy że...
Tak, to jest takie, <laughs> haha, nie mogę.
Oznaczony overlord tej grupy, Nadia!
Nadia!
Pisz kolejny, nie czekaj. <laughs> Pisz kolejny.
Nie!
Zapytaj się, czy można napisać więcej niż dwadzieścia pięć wierszyków dziennie? Zapytaj. Napisz!
Ale pomyślał, że jestem jakaś głupia.
Nie, że po prostu lekko świrnięta pozytywnie, no to wyszło.
Dobra, więcej niż dwadzieścia wierszyków dziennie?
Punkty? Coś się da zarobić, zdobyć? Do dzieła! Nie.
Kurde.
To załatwię, załatwię pozdro. Od Julki.
A teraz robisz to pozdro?
No czekaj, muszę chwilę odczekać.
Musisz tak odczekać dłuższą chwilę, nawet z godzinkę mi się wydaje.
Tak, żeby było realnie.
Żeby było realnie.
Nie no, poczekam tak z dwie minuty.
Jak dwie minuty, to, to sobie być realnie.
Bo ja i tak im muszę yy, napisać, że ja to ja. Żeby też nie kłamać, bo za to się dostaje punkt karny.
No tak, a nie chcemy, żeby cię wyrzucili z grupy, to prawda.
Later.
Dostaliśmy się na grupkę, porozmawialiśmy z żugajkami, wyjaśniły nam wszystkie zasady, ale ogólnie były mega miłe. Jak napisałam, że bardzo chciałam dostać się na grupkę, żeby poznać inne żugajki, to napisały, że jest to słodkie, więc generalnie żugajki approved są miłe, więc możecie dodawać się na spokojnie na grupki. Wszyscy są na nich mega mili. Spełnimy sobie już przedostatnie zadanie, czyli marzenie każdej żugajki, dostać powiadomienie od Julki. Na przykład mogłabym polajkować TikToka albo skomentować TikToka Ani.
Że Ani?
Tak, ja muszę Ani skomentować TikToka. Przerzucam się na konto Julia Żugaj. Skomentuję może tego TikToczka z tańcem. Trzy serduszka. Kolejne zadanie zaliczone, ono też było naprawdę łatwe, było nawet prostsze niż założenie konta, ale każda żugajka chce dostać powiadomienie, także to musiało znaleźć się w tym odcinku. A tymczasem nagramy pozdrowienia dla dziewczyn. Cześć, pozdrawiam bardzo serdecznie grupę na Messengerze Rodzinka Żugajek. Buziaczki. Dobra, co wysyłam? Wysyłam. Poszło! Może to stresująca sytuacja, ale już w ogóle rozumiem, dlatego, dlaczego żugajki są tak wkręcone w to, bo to jest taka społeczność, że naprawdę teraz chcę się jakby zakolegować z nimi i naprawdę się staram po prostu, żeby zrobić wszystko, żeby dostać na przykład te punkty i żeby one mnie doceniły. Napisała O M G, założycielka grupki! Ancia Jakubowska, admin! Napisała o kurde! One mnie już lubią, bo wiedziały, że nie bajdurze. Kwiatuszek, kropka, kropka, x. Dobra, wysyłam jeszcze pozdrowienia dla tej dziewczyny. Dzień dobry, pozdrowienia dla konta kwiatuszek, kropka, kropka, x, kropka, kropka, Juleczki, buziaczki. Dobra, i teraz jak ta dziewczynka się nazywa? Slay. Dla ciebie też mam. <laughs> One mnie kochają! Nadia napisała do mnie, że mam pójść na priv z nią.
O.
O, Nadia była na meet and greetie ze mną! Błagam, zapytaj, czy załatwi dla konta Nadia Żugaj. Zapytam. <laughs> Teraz chwila strategicznego odczekania, żeby nie było, że to ja. I mi załatwisz lion kropka podłoga kropka żugajka kropka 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 podłoga. <laughs> One mają niesamowite te nazwy, naprawdę.
To teraz musisz wszystkim nagrać, żeby było.
No. Dzień dobry, pozdrawiam bardzo serdecznie konto Nadia Żugaj przez dwa J. Buziaczki! A, wysyłam im, Boże, jestem boginią tej grupki. Dobra, i teraz tak, czy mówimy im prawdę? Bo jest zasada, że nie można kłamać, moi drodzy, na tej grupce. Przydałoby się powiedzieć wam im prawdę. To co Nadia musi wpisać aż pięćdziesiąt tysięcy punktów, nie?
O.
O mój Boże, ryczę! Napisała Nadia, której nagrałam jej pozdrowienia. Muszę wam powiedzieć prawdę. Oki? Boże, co tu piszą? Tak, no tak, mów. Pytajnik. Dobra, nagrywam już. Hejka kochani, tak naprawdę to ja piszę z wami na grupce. Nagrywam teraz odcinek, że udaję żugajkę przez jakiś tam e, czas. Zobaczcie, tu jest kamera i wybrałam waszą grupkę, a tak naprawdę Wiktoria pomogła mi się tutaj dostać. Pozdrawiam was, dziewczyny.
Nara.
Przepraszam, <laughs> że was okłamałam.
Proszę nie dawajcie mi...
Nie dawajcie mi punktu karnego.
Co? Nie gadaj!
Gadaj! Co?
Nie! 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 A! Nie! Nie! O M G! O M G. Mogę pozdro? <laughs> To nie czeka. Nie wierzę! Nie wierzę! O mój Boże! Dla Kol. Ona.
To są takie słodkie. Ona płacze.
Płacz.
Ja umieram aktualnie. Omygy.
Aaaa! Julka w naszej grupie! Umieram! O M G!
One piszą, że umierają i że płaczą, a nie można się przecież żalić.
One, one wyglądają, one wyglądają mniej więcej tak. Płaczę. Ja umieram aktualnie.
A przecież nie można się żalić. Tak, to naprawdę ja, słuchajcie, pozdrawiam wszystkich z tej grupki bardzo serdecznie.
Proszę się nie żalić, bo dostaniecie ujemne punkty za żalenie się.
Właśnie! Nie piszcie, że płaczecie, bo dostaniecie punkty karne. Dzięki wam y, bardzo. Jesteście super miłe. O, dostałam głosówkę, dostałam głosówkę.
Ej, nie, ja po prostu... Ja ryczę, ja, ja nie wierzę. Ja... Ja się zaczęłam tak drzeć, że moja mama się spytała, czy wszystko dobrze.
Boże, jakie słodkie.
Myślisz, że ja nie, ja zostałam w domu, ja zawsze... Nigdy nie byłam na takiej sytuacji, nie miałam takiej sytuacji.
Super. To już koniec przygód Ani. Tak naprawdę zostało mi jeszcze jedno zadanie do wykonania, czyli zdobyć tysiąc follow. Na razie mam ich, słuchajcie, szesnaście. Więc jeśli chcecie, to wbijajcie na TikToczka Ani, zostawcie followka i mam nadzieję, że Ani uda się spełnić ostatnie zadanie i tym samym mi uda się spełnić ostatnie zadanie. A tymczasem dziękuję wam już za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Przesyłam buziaczki i do zobaczenia.